Kompendium skierowane do osób po udarach mózgu oraz ich bliskich zawiera również rozdział poświęcony roli neurologopedy i w tym rozdziale czytamy również o przypadku, w którym występują zaburzenia mowy, które nazywamy afazją. To jest bardzo tajemniczy dla większości osób termin. Przybliżymy go sobie innym razem. Natomiast krótko chcielibyśmy powiedzieć, że afazja to jest takie zaburzenie, które skutecznie utrudnia porozumiewanie się słowne i to zarówno w zakresie rozumienia tego, co mówimy do osoby chorej, jak i tworzenia wypowiedzi. W tym trudnym czasie, jakim jest pandemia, część osób pozostaje bez pomocy specjalistycznej. Jest to utrudniony kontakt, specjaliści pozostają w domach, dbając o bezpieczeństwo podopiecznych, osób chorych, tak, żeby zminimalizować ryzyko zakażenia koronawirusem. Co możemy zaproponować w takiej sytuacji? Z pewnością dobrze jest, jeżeli rodzina jest włączona w proces. Już w tej chwili pojawiają się na ekranie obrazki. Dlaczego? Dlatego, że w przypadku osoby z afazją bardzo dobrze jest posługiwać się materiałem obrazkowym. I tutaj macie Państwo przykład sprzętów kuchennych i artykułów spożywczych. Nie jest to dobry przykład, od razu powiem. Skieruję na lepszy materiał. Jaka jest różnica? Różnica przede wszystkim jest w grafice. Tutaj mamy przykład materiałów, które są skierowane zdecydowanie dla dzieci. I odradzamy wykorzystywanie takich materiałów, skłanianie się ku wykorzystaniu materiałów, które odzwierciedlają realne przedmioty. Nie trzeba koniecznie zaopatrywać się w jakieś specjalistyczne narzędzia do terapii. Można spokojnie wykorzystać gazetki, które bezpłatnie otrzymujemy w różnego rodzaju marketach. One zdecydowanie będą lepsze niż materiał rysunkowy, infantylny, czego z pewnością bliska osoba później nam nie wybaczy, jeśli będziemy pracować z nią na materiale właśnie takim obrazkowym, skierowanym dla dzieci. Co możemy robić? Zdecydowanie wskazywanie różnego rodzaju przedmiotów i to zarówno poprzez komunikat wskaż krzesło, przykład wskaż odkurzacz, ale również poprzez takie komunikaty, czym czyścimy dywan, na czym siadamy, czym myjemy zęby. Czyli mamy przykład różnych obrazków, a osoba chora musi nam wskazać właściwy obrazek na podstawie tego naszego komunikatu słownego. Jeśli to idzie bardzo dobrze, czyli mamy tutaj gwarancję, że nasz chory rozumie, to wtedy możemy dopiero podejmować próbę wypowiadania tych słów. I co może być pomocne? Zdecydowanie zdania, które wynikają, których zakończenie wynika z kontekstu. Czyli na przykład zimą pada śnieg, lubię czarną, mocną kawę, w chlebaku jest czerstwy chleb, siedzę na krześle na przykład, godzinę sprawdzam na zegarku, mam ochotę na słodkiego banana. Czyli z jednej strony pokazujemy obrazek, z drugiej wypowiadamy już zdanie, z którego kontekstu to dopowiedzenie powinno być zdecydowanie prostsze dla naszego chorego, naszą bliską osobę. Oczywiście polecamy jak najbardziej profesjonalne narzędzia, takie jak opracowane przez fundację książki. Wskazujemy teraz na neurosesję, taki 30-dniowy trening pobudzający umysł albo pomyślny trening. Na pewno zaczynamy od neurosesji, ponieważ tu w tych ćwiczeniach znajdziemy takie, które są prostsze, czyli na przykład uzupełnianie nazw miesięcy, ale też trudniejsze przykłady, zaraz znajdę, czyli na przykład łączenie liter z imieniem i z nazwiskiem, czyli inicjały odpowiednie. Czy tutaj już mamy przykład całego tworzenia zdań, czyli mamy przykład smaruję, chory musi stworzyć całe zdanie ze słowem smaruję. Pomyślny trening, zdecydowanie pozycja z ćwiczeniami dla dużo bardziej zaawansowanych osób, ale przygotowana również przez zespół specjalistów specjalnie z myślą o chorych, między innymi z afazją, także na pewno materiał godny polecenia. W tym czasie, w którym jesteśmy w tej chwili w domu, zachęcamy do kontaktu z fundacją. Nasi specjaliści pomogą Państwu w dobraniu materiału, z pewnością przekażą wiele cennych wskazówek, które przydadzą się w domowej pracy. Dziękuję bardzo.